Dzień dobry, witam się w piątek. Mam nadzieję, że u Was troszkę mniej stresująco niż u mnie. Eee, nie wiem, jak to będzie z filmem w ten weekend, e, bo nie wyrobiłam się z montażem, ponieważ ostatnie trzy cztery dni em, spędzam bardzo dużo, dużo czasu w teatrze, ponieważ stałam się tą mamą, która na początku mówiła, nie będę pomagać w grupie teatralnej, a teraz robię stroje, scenografię i też e, będę nagrywać cały występ mm, dla rodziców, <laughs> więc ostatnie e, popołudnia, wieczory spędzałam w teatrze, malując różne rzeczy i tak dalej, więc dzisiaj jest dzień, dzisiaj jest występ. Mm, Za pół godzinki wychodzę i będę tam do jakoś dwudziestej pierwszej, więc nie wiem, czy się wyrobię z filmem na jutro. Może, nie wiem, nie chcę Wam robić nadziei, tylko po prostu Wam mówię, mm, co się dzieje. Tym bardziej, że film, który e, mam nagrany i edytuję, zresztą tutaj dla, dla Was na Instagramie mogę powiedzieć, jest to film o Majce Miller, mm, kobiecie, która e, no niestety już jej nie ma, ale ta sprawa nie jest taka prosta. I od kiedy ja nagrałam ten filmik, zaczęłam go montować, wyszło dużo innych informacji. No i teraz albo muszę to wszystko jeszcze raz zapisać i zrobić jeszcze raz długi materiał, albo zedytować ten i po prostu zrobić kolejny odcinek em, o nowych informacjach, które po prostu miały miejsce. Więc hmm, patrzę, to nie jest jakby co w ogóle e, reklama. Patrzę, jaki sobie zapach wybrać. Naprawdę większość zapachów tutaj e, w łazience to są moje Made in Lab i chciałam Wam pokazać, że, bo jak nagrywałam e, dla nich e, lokowanie, to nie pokazałam Wam, jak faktycznie używamy tych perfum. I na przykład Darren używa ich non-stop. Ja sama wiem, jak to jest, jak ogląda się, że ktoś w internecie coś reklamuje, pokazuje, że takie super, a potem tego nigdy nie nosi, nigdy nie używa. Hmm, prawda? Ale my naprawdę tego używamy. I ja w filmiku ostatnim pokazywałam Wam te najnowsze zapachy, które sobie kupiliśmy. Jeszcze raz mówię, to nie jest lokowanie, po prostu sama Wam tutaj to mówię. To pokazywałam najnowsze zapachy, tak? Więc buteleczka była pełna, ale spójrzcie, tu stoi buteleczka, która nie dość, że on zgubił nakrętkę. No zobaczcie, ile on tego zużył. Więc naprawdę tego używamy. Moje zużyte leżą na mojej toaletce. Tu mam te nowsze. Nie zwracajcie uwagi też na moje pazy, ponieważ ym, od jakiegoś czasu ich nie robię. Nie mogłam dostać się na zrobienie ich, musiałam je wszystkie ściąć. Ym, I malowałam sobie włosy przedwczoraj rę- bez rękawiczek, więc mam całe pomarańczowe paznokcie. Ale co ja chciałam powiedzieć? Czym ja chcę dzisiaj pachnąć? Muszę czymś pachnąć, bo dzisiaj długi dzień przede mną.
Powąchałam sobie te, a to są Darena. One mi się, wiecie, że mi się męskie perfumy w ogóle chyba bardziej podobają niż kobiece. Ale może nie pójdę sobie z Made in Lab, żeby nie było. Może fun fact, Darren zawsze kupuje mi perfumy Marca Jacobsa. Ja posiadałam już wszystkie, ale tak naprawdę de facto moje ulubione to są perfumy z lotniska za dwadzieścia euro. Tylko niestety psikacz mi się zepsuł. A, ale bergamotka jest ostatnio moim ulubionym zapachem. No nie, nie mogę, nie mogę psiknąć, nie mogę psiknąć. Eee, muszę coś lekkiego, bo w tym teatrze jest tak piekielnie gorąco, no dosłownie jak w piekle. Naprawdę. Ale troszkę się stresuję, bo mm, dzisiaj chyba weźmiemy tego Wiktora. E, troszkę się stresuję, ponieważ wczoraj <laughs> zapytano mnie o to, żebym sfilmowała mm, ten występ. A ja nie jestem przygotowana. W sensie ja nie mam rzeczy do sfilmowania czegoś takiego, więc wychodzę troszkę wcześniej, ponieważ tam jest pan, który będzie zakładać dzieciom mikrofony i tak dalej. I podobno mogę się jakoś do niego podczepić, żeby właśnie głos wziąć od niego. Więc niestety nie było żadnego czasu na próby. Próba będzie <laughs> dzisiaj na pół godziny przed występem. E, więc tak, powiem Wam, że ja zawsze chciałam pracować na planie filmu, być za kamerą, robić scenografię. Nigdy nie sądziłam, że to się spełni w postaci po prostu grupy teatralnej mojej córki, ale tak też może być.
Zobacz, to wszystko.